Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego polityczne przemówienia potrafią wywołać w tobie tak silne emocje? To nie przypadek. Nie wiesz, dlaczego polityczne przemówienia sprawiają, że serce bije ci szybciej albo krew się w tobie burzy? To wszystko jest celowe. Oto jak to robią. 1. Zagrożenie wrogiem. Jeśli nas nie wybierzecie, oni przejmą władzę. Strach to ich ulubione narzędzie. Druga. Przemawianie do serca. Celują w twoje uczucia, nie w mózg. Emocje najpierw, fakty później. Trzecie. Symbole i slogany. Flagi, przyśpiewki i hasła typu my kontra oni albo prawda zwycięży. Proste, mocne, niezapomniane. 4. Poczucie winy i duma. Jesteś patriotą, prawda? Zmuszają cię do poczucia dumy albo wstydu. 5. Fałszywa nadzieja. Naprawimy wszystko, szybko, tanio, dla każdego. Brzmi pięknie, ale czy to realne? Polityka to teatr, a emocje to jej główna broń. Czy pozwalasz sobą manipulować? Subskrybuj, jeśli chcesz dowiedzieć się więcej.